Cześć, witam Was. W tym filmie chciałbym pogadać o nowym programie widmo, który będzie może dostępny w Battlefieldzie cztery, tego jeszcze nie wiemy. Jednak na dzień dzisiejszy pierwsze wskazówki oraz powiedzmy dziwne miejsca dla tego programu widmo są dostępne w, na mapie dżunglowej w Battlefieldzie cztery C T E. Na jednym z kontenerów na tej mapie mamy umieszczony czytnik, powiedzmy, dłoni. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale powiedzmy, że jest to czytnik dłoni. Ten czytnik sam sobie w żaden sposób nie działa, nie możemy w nim nic kliknąć, nie możemy nic zmienić, nie możemy go zniszczyć. Jednak możemy otworzyć ten kontener, na którym jest umieszczony ten e, czytnik. Po otwarciu możemy zejść po schodach na dół, tak jakby tam było umieszczone jakieś tajne pomieszczenie. Jednak daleko nie zajdziemy, ponieważ zaraz za schodami um, umieszczone są drzwi, z którymi nie możemy nic zrobić, nie możemy ich zniszczyć, otworzyć, no po prostu są, no nic nie możemy z nimi zrobić. A obok jest umieszczona kamera, która reaguje na naszą postać. Po prostu jak kamera nas namierzy, to ona się zatrzymuje i będzie ciągle nas obserwować. Obok tego miejsca jest umieszczony jakiś większy budynek. Jest to prawdopodobnie jakieś centrum medyczne, w którym były przeprowadzane badania na małpach. Badania na małpach, no tutaj wnioskuję po tym, że klatki, w których, które są umieszczone w tym budynku, nie są zbyt duże, a wokół tych klatek i w ogóle w tym centrum medycznym jest dużo skórek od bananów, więc no wiadomo, małpy jedzą banany, a same klatki nie są jakieś zbyt duże, więc na pewno jakaś małpa by się zmieściła do takiej klatki. No nie wiadomo, co było w tym centrum medycznym robione, czy te badania na tych małpach były jakieś normalne, czy może jakieś eksperymenty niebezpieczne, no to jest troszeczkę dziwne. Dodatkowo wokół tego miejsca mamy rozrzucone jakieś kartki z różnymi rysunkami, te rysunki są dziwne, nie wiem, co one oznaczają, lub na tych kartkach są jakieś napisy lub narysowane jakieś serduszko z jakimiś tam inicjałami. Jeżeli zostanie w ogóle to zadanie widmo numer pięć, bo to już będzie piąta zagadka z widmem, zostanie dodana do Battlefielda cztery, to zobaczymy tą zagadkę dopiero wtedy, gdy mm, sama mapa wejdzie do normalnego Battlefielda cztery. E, czyli chyba pod koniec tego roku ma ta mapa być dostępna w Battlefieldzie cztery już tym normalnym. Oczywiście w międzyczasie mogą zostać dodane tutaj różne dodatkowe tajemnicze miejsca lub e, jakieś nowe poszlaki, nie wiem, co im tam przyjdzie do głowy.
No, no ogólnie nie wiadomo, co też będzie nagrodą za rozwiązanie tej zagadki, czy to będzie kolejne, kolejny nieśmiertelnik, czy jakiś kamuflaż, czy może jakaś nowa, fajna broń. Tak jak w ostatnim zadaniu widmo mogliśmy odblokować łuk. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. No nie każdy gra w Battlefielda cztery C T E, więc nie każdy wie, że będzie może jakieś nowe zadanie widmo, że coś takiego zostało dodane w ogóle na tej mapie. Mam nadzieję, że tak jak mówiłem wcześniej, się dowiedzieliście czegoś nowego. To tyle w tym filmie. Dzięki za uwagę. Cześć.